Witam Was, drodzy widzowie kanału Inter Podkarpacie T V. Na początek uprzedzę wszystkich, nie prowadzę samochodu, mam przy sobie nieocenionego Piotrka, który to wszystko nagrywa. A po co Wam to nagrywam? Żeby Wam pokazać drogę z Dynowa do Rzeszowa przez Borek Stary. Słychać było w ostatnich dniach o tym, że ten odcinek drogi, konkretnie od Tyczyna do Dylągówki, ma zostać remontowany i teraz będziecie mieli okazję zobaczyć, jak się mają postępy w pracach. No jedziemy dosyć wolno tutaj, ponieważ już na horyzoncie, wy tego może nie widzicie jeszcze, ale ja już widzę na horyzoncie, jak samochody ustawiają się w korku. Także to, to jest dobra inwestycja. Był ten temat poruszany wielokrotnie przez wiele lat, ponieważ jak sami widzicie tutaj, może i słyszycie czasami drgania jakieś. No w takim stanie jest ta droga. No, my na to, jak wiecie, wpływu nie mamy. Jedyne, co możemy zrobić, no to cieszyć się z tego, że prace się zaczęły. Miejmy nadzieję, że yy, chociaż zapowiadane jest dwa lata, do końca dwa tysiące dwudziestego siódmego roku zakończenie prac. Miejmy nadzieję, że te prace będą postępować bez opóźnień i zobaczymy za te dwa lata z kawałkiem prawdziwą drogę. Prawdziwą drogę z prawdziwego zdarzenia, taką, po której komfort jazdy będzie bezcenny. Sami zobaczcie, udaje nam się ruszać przy, przy światłach. Mamy zielone. Tutaj, jak widzicie z lewej strony, most jest robiony, także y, światła są tutaj całodniowo, więc jeśli ktoś przejeżdża tym odcinkiem, to uważajcie, bo te utrudnienia są stałe, nie są czasowe, są stałe i jeszcze przez wiele, wiele dni, wiele tygodni będą trwać.